Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na sam początek prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem, ułamek sekundy dla was, a bardzo pomaga, także dziękuję serdecznie. Oczywiście lecimy dzisiaj z takim przeglądem waszych kuponów, mamy dwa kupony z argumentacją, kupony od Mateusza i od Artura, dzisiaj nieco niższe kursy, ale wygląda to mimo wszystko ciekawie. Dorzucamy konkurs, 5 do wygrania, ale zacznijmy od promocji. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, no to tworzycie sobie pierwszy kupon, obojętnie jaki, z obojętnie jakimi kursami za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was 5 dych, które od razu możecie wypłacić. Fajna promka dla nowych graczy. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Konkurs i 5 dyszek do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Interem a Milanem. Dodatkowo jak zawsze dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do 18. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. I od razu, żeby nie przedłużać, przechodzimy do kuponu Mateusza. Mamy tutaj trzy zdarzenia, tak jak teraz widzicie, i oczywiście lecimy z argumentacją. Zwycięstwo Chelsea. The Blues powoli łapią rytm i w ostatnim meczu z Crystal Palace pokazali moc, wygrywając 4-0. Z tej drużyny jeszcze wiele można wycisnąć, a dopiero pierwszy raz okazję do zagrania w meczu o stawkę będzie miał Ziyech. Święci po dwóch porażkach na start sezonu zdołali wygrać dwa kolejne mecze, lecz grali z Burnley i West Bromem, które łącznie zdobyło do tej pory jeden punkt, a ich zwycięstwa nie były w świetnym stylu. Podopieczni Lamparda będą w tym meczu zdecydowanym faworytem i tutaj Mateusz po prostu idzie w czyste zwycięstwo. Lecimy dalej. Gol Evertonu. The Toffees dość niespodziewanie są liderem Premier League i są jedną z dwóch niepokonanych ekip w lidze. W czterech spotkaniach zdołali strzelić 12 goli. Liverpool w pamiętnym ostatnim meczu z Aston Villą stracił aż 7 goli, a w czterech dotychczasowych kolejkach ma bilans bramkowy 11-11. W świetnej formie jest Calvert-Lewin, który na wszystkich frontach strzelił w tym sezonie już 10 goli. No i tutaj kuszące dla Mateusza jest po prostu jeden gol Evertonu. Wystarczy, żeby ten zakład wszedł. No i zamyka kupon zwycięstwo Tromsø i co najmniej dwa gole w ich meczu. Gospodarze są liderem drugiej ligi norweskiej, a w ich 20 meczach padło łącznie 60 goli, z czego 43 na ich korzyść. W meczach drużyny z Oslo tych goli było tylko o 4 mniej, lecz mają oni ujemny bilans. No i tak bramkostrzelna drużyna jak Tromsø nie powinna mieć problemu z wbiciem dwóch goli swojemu rywalowi, który w ostatnich pięciu meczach stracił ich aż 8. I tutaj zdaniem Mateusza po prostu warte jest zagranie zwycięstwo Tromsø i co najmniej dwa gole w meczu. Tutaj mamy 3,02 kurs ogólny. Tak jak widzicie, 155 zł na stawce, 411 do wyjęcia. Trzymamy kciuki, lecimy dalej. Drugi kupon to też trzy typy. Dzisiaj takie nieco niższe kursy wybraliśmy na ten odcinek. I drugi kupon jest podesłany przez Artura, oczywiście też z argumentacją, więc lecimy z tym. Molde Bodo under 4,5 goli. Dotychczas w spotkaniach Bodo padało mnóstwo goli, lecz gwiazda trochę zaczyna przygasać. Z drużyny odszedł jeden z dwóch najskuteczniejszych napastników, a w ostatnich pięciu spotkaniach ligowych obu ekip tylko po razie pokrywany był typ na over 4,5 gola. No i tutaj Artur po prostu proponuje nam underka. Drugie zdarzenie, Haaland minimum dwa celne strzały, minimum dwa celne strzały. Oczywiście Hoffenheim, Borussia Dortmund i tutaj gospodarze już stracili już 5 goli w trzech ligowych spotkaniach. Jest to zespół, który pozwala rywalom grać w piłkę. Borussia z kolei jest zespołem, który lubi prowadzić grę i doskonale potrafi sobie stwarzać sytuacje bramkowe. Z 7 strzelonych goli przez BVB w trzech meczach, 4 są autorstwem Haalanda. No i Norweg często sam wypracowuje sobie pozycję do oddania strzału, dlatego tutaj Artur idzie w minimum dwa celne strzały właśnie Haalanda i dorzuca rzuty rożne, które ostatnio mnie denerwują. W meczu Herthy, moi drodzy, Herthy i Stuttgartu co najmniej 9 rzutów rożnych w meczu. W trzech meczach drużyn z Berlina padło aż 16 goli, z kolei w spotkaniach Stuttgartu było ich tych trafień 12, no i tutaj dużo sytuacji podbramkowych i strzałów generuje też często dużo rzutów rożnych. Jeśli chodzi o gości, wznawiali oni grę spod chorągiewki aż 23 razy i 17-krotnie pozwalali na to swoim rywalom. 40 rzutów rożnych w trzech spotkaniach, no naprawdę robi to wrażenie. I Hertha miała tych kornerów mniej, lecz zawsze dorzucała coś do puli meczowej i łącznie uzbierało się w ich spotkaniach 25 kornerów. Przy tych statystykach, zdaniem Artura, po prostu ta najniższa linia, czyli 8,5, overek 8,5 rożnych jest do zrobienia. Tutaj nieco niższa stawka, przepraszam, stawka oczywiście wyższa, nieco niższy kurs ogólny, bo 2,82, 300 zł na stawce, 744 zł do wygrania, wygląda to fajnie, mocno trzeba trzymać kciuki, żeby to się udało. 6 ciekawych zdarzeń, może coś wam się spodoba, może olejecie to i zobaczycie po prostu, jak to się potoczy. Pamiętajcie, że to są propozycje innych graczy, nikt nie daje gwarancji, że to będzie siadało. Można sobie coś pokombinować, ale oczywiście nie trzeba. Na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do grup, linki macie w opisie pod tym filmem. Zachęcam, zachęcam do brania udziału w konkursie, 5 dyszek trafi do kogoś z was. Słyszymy się niebawem, wygranych kuponów, dobrego dnia. Na razie.